Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo 2 Median XL Ultimative Necromantą. Chociaż z tego co pamiętam, był to po prostu Let's Play. Dawno nie nagrywałem, ponieważ rok, ale tak jak w ostatnich seriach nie miałem punktu zaczepienia, jak przejść dalej, tu mam, ponieważ najemnik aż tak często nie pada, to też można coś z nim przedsięwziąć. Zaczynamy. Mapa mi się zresetowała, ponieważ źle włączyłem Diablo i był problem. Ale ja pamiętam, dokąd przeszliśmy. Jakie przedmioty mamy, to już gorzej. Dźwięk dostosowałem mniej więcej. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno. Punktów mam do rozdysponowania tutaj 85, a tutaj 9. Nie wiem, co to mnie może strzelać. A tu nie ma automatycznego zbierania złota. Już mi wszystkie cienie padły, ponieważ są słabe. Oczyścimy ścieżkę, żeby nie było. Tak dla zasady. 4 totemy mogę, prawda? Prawda. Dobrze pamiętam. W którą stronę idziemy? No przez most. Przez most zawsze jest najlepiej. W najlepszym przypadku mógłbym zwiększyć swoje HP o połowę. You want. Nie mam miejsca na nic, powiem wam. Ale najemnik jest, to mnie to pozytywnie nastraja. Nie wiem też, jak głośno mówić. No ale nic, no ale nic. Nawet na cicho mnie słyszeliście, więc nie ma co przesadzać. Jest dobrze. Tu jeszcze mamy tych pomagierów, ale oni koszą. A tych sobie weźmiemy tak, żeby były obrażenia. A, jeszcze tego bym sobie wziął. I skupiamy się na obeliskach zamiast klątwy. Ciekawe, czy są jakieś umiejętności, żeby najemnika zboostować. Mógłbym reset pod to zrobić. Byłoby mi o wiele prościej i łatwiej.
A nie tak się męczyć. Mam nadzieję, że klawiatury przed chwilą nie słyszeliście, ponieważ gdyby tak, to kiepsko. No i jak stawiam kolejne te obeliski, to kolejne się neutralizują, ale pomagierzy zostają, to jest super. No jest ciężko, ale najemnik robi tu za naprawdę ostatnią deskę ratunku. Mogę trochę seplenić czy mówić nie do końca tak jak zwykle, ponieważ nie nagrywałem o rok, no przynajmniej rok. A, przesadzam, pół roku, przepraszam was. A mamy tu diabliki, o rany, one są silne te Fallen One'y. Naprawdę silne, nie wiedziałem, że aż takie. Ponieważ to są potwory specjalne. Nawet najemnik ma z nimi problem, ale pod względem obrażeń, a nie czego innego. Dobra, no i teraz, a tu gdzieś boss nawet jest, tak. O, to nie wiedziałem, ciekawe. Mam nadzieję, że nie ma jakiegoś wybuchu, który mnie rozniesie. Oj nie, nie mnie. No padaj. Dobra, padł. Jakieś tam pozbieramy sobie to, co możemy.
Can't carry anymore.
Czy tu będzie punkt nawigacyjny jak zawsze? Jest. A, dobra. Nie wiem, czy normalnie był tu ten boss, ale tu widać jest.
I am
Runka Dol. No nie, nie rzucajcie się na mnie, panowie. A weźmiemy sobie kilku. A nawet nie trzeba było ich dawać.
Can't carry anymore.
Muszę sobie miejsce zrobić, ale miksturki tak szybko idą, że nie ma z tym problemu. Myślałem, że mi się nie uda nic zrobić. O rany. Pułapka ze skrzynki, no ale wiecie, najemnik, punkt zaczepienia, mogę umiejętności pod niego jakieś tam znaleźć. Jakoś mało tu ich jest, ale może coś by się znalazło. Głównie to obeliski, przywołania i no i coś tam jeszcze. Mapę odkrywamy na początku, ona się nie resetuje, a zresetowała mi się nie dlatego, że zmieniłem poziom trudności, a no po prostu źle włączyłem. Chipet Onyx, źle włączyłem grę. To moja wina. Nie, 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 nie.
No jak nawet obeliski będą padały, to najemnik będzie cały czas, a ja muszę sobie jakoś od ataków dystansowych zrobić odporność procentową. Ale z tych Fallen One'ów nic takiego nie wypadło, więc to nie były potwory super specjalne, aż się boję, jakie to będą. Na tej lokacji już mogą się zdarzać. Najemnik jest naprawdę super. Mam nadzieję, że z aurą obronną go wziąłem. No już zaraz padnę. O, niedopracowania tutaj, patrzcie. Dostosowane do rozdzielczości mniejszej. A już na HD modzie było to lepiej zrobione. Jak ja mam teraz zmieścić ten topór, bo jest ciekawy, wziąłbym go, ale miejsca już nie ma. Mam pewien pomysł. Ale czy bym chciał, czy nie chciał, nie zrobiłem porządku w ekwipunku. Byłem zdenerwowany tym, że nie daję rady. Ringów też bym nie wywalał, ale te słabsze kamienie mogę. Jabłuszka. Chyba sprzedaż 150 tysięcy. Z tego co pamiętam. Oj, to jest akurat Bloodstone, to one są bardzo cenne. Padli, no trudno. Dobra, jedziemy. Stoper włączony nawet za wcześnie. Fallen One, ale to już te słabsze. Tu mamy przejście, nie wiem gdzie. Zobaczymy, ile przez ten czas zrobimy. Muszę po prostu ostrożnie grać i damy radę. Najemnik będzie moim rogi. Chyba odporność na ogień ma. Zaraz, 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 zaraz. Immun tu. A nie zauważyłem. O nie, o nie, ja tak nie chcę. Dobra, tutaj troszkę łatwiej. Nie musimy każdego potworka pokonywać, ale przejść lokacji jak najbardziej. Ciekawe, czy się uda. Uda się. Pokonane szkieleciki.
No, ten miał lekki problem. Ale najemnikowi jakby HP nie spada. 5000 HP, tylko 5000 obrony? Kurczę, malutko i obrażenia też malutkie, ale patrzcie na siłę, na zręczność, na życie. Niesamowite.
I can't carry anymore.
No, co znowu? Ja chcę wszystko zbierać. No, jakoś tak ze mną jest. Lecimy. 10 minut już. Pewnie gdzieś tak około 8. Teraz, że wcześniej zacząłem, jeszcze coś tam przetestowałem. Po prostu ostrożnie grać bardzo i będzie lepiej. Oto na pewno legenda. To jest też raczej legenda. No nie chciałbym, żebyście patrzyli jak tutaj, ale mikstury idą, dobra. A chciałbym wszystko wziąć. Czy do miasta się wracamy, czy tą wilczą głowę zostawiamy? Tu jest dla nekromanty. Wyrzuciłbym to. Nie jest mi potrzebne, jestem ciekaw tej wilczej głowy. Ponieważ patrzcie. Nie wiem, czy to widać. Ona jest trochę ciemniejsza, więc to może być jakaś lepsza legenda. Druid only, tak powinno być. Żadne inne kombinacje. Obrażenia najemnika i jego życie są niesamowite, ale no czasami zdarzało się, że sobie nie radził. Niestety. Tylko on jest jeden, a przeciwnicy mogą go minąć i do mnie dojść. To jest największe zagrożenie. Dobra, na razie się nie skupiają aż tak. Patrzcie, nie może mi nic zrobić. Fantastycznie, tak jakby bug się jakiś zdarzył. Ale oby jak najwięcej takich. Breastplate. O, to napierśnik na pewno. Pierwszopoziomowy. Tutaj się... Ralka. Cofnijmy się. O, i teraz myślę, że pójdzie. Coś mi padają te obeliski. Serie w nie idą. Patrzcie, jak mi życie spada, tak, że ja mogę zbankrutować na tych miksturach. Dlatego ich nie sprzedaję. Miejsce się zawsze znajdzie, miejski portal też. Tu było 100 czy 50? 100. 100 zwojów maksymalnie.
Dobra, dobra. HP około 2000, jak na nekromantę sporo. Z tego co pamiętam miałem mniej niż 1000, ale super runki ostatnio. Jak grałem ostatnią serię nekromantą, ale na HD modzie. Też jest HD, ale o Perfect Skull. Już perfekty lecą tutaj. Niesamowite. Mamy ograniczony czas, ale myślę, że coś się nagra. Żeby to ustawić, to miałem problem. Nie mogłem odpalić tego Mediana XL-a i musiałem się natrudzić, a wystarczyło tylko ustawić zgodność w trybie Windows 7 i gotowe. Jedno kliknięcie myszy. A niech najemnik tu nas wspomoże. No i tu będzie łatwiej, 4 obeliski. Do jamy bym wszedł, jeżeli tu jest takowa, ale myślę, że jak najbardziej. Najemnikowi chyba nie potrzebuję pomagać. Sam sobie poradzi. No i dobrze. Trzeba dbać o życie. Mogłem zwiększyć o połowę, ale to mi nic nie da. Za mało będzie. A jak się jakiś przedmiot lepszy zdarzy, co zmieni wszystko, no to warto, warto. Czy zestaw na przykład. War Sword. No tego jest za dużo, żeby to wszystko zbierać. Jak będę chciał do craftu, to i tak tyle tego nazbieram, że naprawdę. Scissors Kafar? Aha, coś takiego. A katar, nie kafar, no widzicie. A już za kafar wziąłem. To Fallen One, chyba że klasyczna legenda, no to wtedy. Flavored? A myślałem, że Flaveless, to zostawiamy. No ale jedziemy, jedziemy. Muzyczka coś się wyłącza, muszę za każdym razem włączać. Mam nadzieję, że w żadnym materiale o niej nie zapomniałem. Ponieważ jest niezwykle klimatyczna. Z głównego panelu z grą.
Mamy tu enty. Dobra, idziemy. No widzicie, nie idzie tak szybko, ale to dlatego, że muszę na siebie uważać. Normalnie byłoby naprawdę szybciutko. O nie! Kurde, no i straciłem expa i najemnika również muszę płacić, a ja nie mam kasy. Naprawdę mało. No nic, no nic, trzeba coś zrobić, mam nadzieję. A, nie ma kto identyfikować przedmiotów. Ja to bym przedmiotów się paru pozbył.
Greetings.
Nie mam złota. No to tak, coś sprzedamy, cokolwiek, co nam zawadza. Onyks nam zawadza. O, za mało, no nie, no nie. A może diament? No i za mało diament. Runki nie będę sprzedawał. No to ten pierścień. To jest akurat klasyczna legenda i ja wiem, patrzcie. Więc to wyrzucamy, to musimy trzymać. Ale już jakieś miejsce się zrobiło. No i niestety expa straciłem, a... Sporo z... A, ja tam byłem, dobra. Aura już się włączyła. No to tak na wszelki wypadek stworzę sobie kilku pomagierów. Tego bym stworzył, ale potrzebuję sporo many. Long Battle Bow. Czy to jest klasyczna legenda? Jeżeli tak, to na pewno biorę. Tak, to jest legenda. Tego nie należy sprzedawać. Tutaj jestem jeszcze słabszy niż normalnie. Więc kiepsko. Ale obeliski są super, naprawdę. Te są właśnie najlepsze. Nie wiem, gdzie jest najemnik, ale coś... Przeciwnicy się mocno utrzymują.
Dobra. 19 minut. O, perfekty. Super. Monster Shrine. Weźmiemy sobie. A, champion. Najemniku, walcz. Najemnik sobie z nimi poradzi.
I am overburdened.
No dlaczego? Dobra, zaraz zobaczymy. Dojdę do swoich zwłok. Nie wiem, kto mnie pokonał. I weźmiemy też te miksturki. Tutaj mamy zejście na dół, ale jeszcze nie teraz.
I can't carry anymore.
Jeszcze teraz tam nie zejdziemy. No, poza odcinkiem przydałoby się tu posprzątać ekwipunek, ponieważ muszę się męczyć i nie jest to nic ciekawego.
I am overburdened.
No widzicie? Many nie muszę mieć. I to jest cave, dobra. O, możemy taki środek, to jest nawet wskazane. O, dostał skillem. A może bym zwiększył sobie HP? Może. I tak by to niewiele dało, no ale 50% to zawsze coś. To ja mam poziom 62. O, amulet super. Z shiftem można dawać Vitality. Znaczy ja mam tylko 2000, jak miałem 1900. Już mało mi życia dało. No to tym bardziej nie powinienem tego dawać, ale nie wiedziałem o tym. Czy tu jest napisane, ile da jeden punkt? Chyba nie. Jest tu gdzieś skrzyneczka. To sobie w nią wejdziemy. Przy okazji zobaczymy, oczywiście przejęzyczenie zobaczymy, czy głośność jest dobra po odcinku i będzie wiadomo. No i patrz, jaką teraz armię wytworzyłem. Nikt nie miał z nią szans, ona po prostu sieka.
Tu jest Flameless, ale ja ich mam tak dużo, że... A co to jest? Może być ciekawe. Umiejętność. Większa, ile obelisków mogę? Też tylko 4. Niestety. Tylko 2 punkty. Do umiejętności to co to jest? Naprawdę bardzo mało. Ciekawe, dokąd tu zajdę. Mam nadzieję, że zajdę aż do końca poziomu trudności, przynajmniej. I wtedy już będę spełniony. Ponieważ tam skończyłem barbarzyńcą kiedyś. Nie mogłem dalej przejść, więc no to będzie dobre, to będzie dobre. No i uczepili się mnie. No myślę, że tutaj mnie nikt nie wyczai. A jednak. No już mi się powoli mikstury kończą. No i teraz ogień, ogień, ogień. Cały czas. Nie wiem, jakim cudem można dać 100 punktów w życie i nie zwiększyć go nawet o 100. Jak to jest możliwe? Chyba że jakiś bug. Liczę na to. Może z shiftem się nie daje. No ale to by była lipa. Mamy 23. No już życie mi się kończy. Jakbym widział miksturkę, to bym brał. No ja nawet nie mam kasy, nie mogę sobie pozwolić na żaden dead, tak bym musiał kasy zbierać. Dobra, tu już mamy odkryte. Gdzie jeszcze? Już praktycznie wszędzie. Kiedyś nie umiałem grać bez wielkiej mapy, teraz bez małej, a na wielkiej nie umiem nagle. Reflecting Shrine nie jest mi potrzebna.
No i tu się pojawimy, nie wiem, czy Krwawą Orlicę uda się w następnym odcinku pokonać, ale oby. No ja postaram się trochę ekwipunek posprzątać. Może nie skrzynkę, kostkę ekwipunek, ale no sam przynajmniej ten, samo przynajmniej to EQ stąd. No, żeby było w miarę przejrzyście, jeszcze miksturki pokupuję, więc razem możemy się cofnąć do miasta. Także myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!